Padałach wōm, że Tychy na poczōntku to była ino takŏ sypialnia. Kożdy chcioł sie stōnd wyprowadzić bele kaj, bele sam niy miyszkać. Potym, jak sam pobudowali Fiata, to zaś kożdy chcioł w tym Fiacie robić, no bo wiycie, rozchodziło sie ô talōny. Te małe autko, ône było przedmiotym marzyń kożdego. Jedne autko, człowiek robiōł na nie prawie pōł życia. I dzisiej czasy sie tak zmiyniły, że jakby tak sie podziwać tym familijōm, kere sam miyszkajōm, to w niejednyj familiji sōm dwa auta. No jŏ akurat jeżdża środkami lokomocji takimi publicznymi. Ale co sie stało? Wszyscy robiōm abo kajsik na ôbrzeżach Tychōw, abo we Katowicach, abo dalij. No i stojōm czynsto w korku. I ôroz te auto, kere trza ôpłacić, podatek drogowy, <clears throat> ubezpieczynie, ône sie stało troszka takim balastym, no bo potym trza poszukać miejsca na parking, potym zaś trza ku tymu autu iść. Cōż wōm byda gŏdać? Stoja na dworcu, sam mŏcie ze zadka Tychy Grota Roweckiego. Mōmy pora tych stacji i powiym wōm, że terŏzki i szybcij, i wygodnij je dojeżdżać. No, autobusym to bych sie zastanowiła, ale bankōm ja. Jŏ sie pora razy karła tōm bankōm i powiym wōm, żech sie richtig zachwyciła. Szybko, w niykerych je klima, czyli w te upały to było richtig fajnie, no bo mogłach sie poôddychać bez te dwadzieścia minut takim zimnym luftym. Ale tyż jak sie sam podziwŏcie, to sam to wyglōndŏ inaczyj niż to, co niykere z wŏs starsze, tak jak jŏ, pamiyntajōm. Niy ma sam ani hasia, je sam fajnie uprzōntniynte, ale tyż dlŏ mie nojważniyjszŏ rzecz, bo jŏ już je corŏz starszŏ, dlŏ mie nojważniyjszŏ je rzecz tyż winda dlŏ niepełnosprawnych abo takich ludzi, kere niy chcōm chodzić po schodach.
Jŏ sie wōm prziznōm, że jŏ mōm trocha klaustrofobia. I jak niy musza, to windōm niy jada, ale ta winda, ôna je cołko przeszklōnŏ i tak, że jak sie ftoś boi zamkniyńciŏ, to akurat z tōm windōm problemōw niy mŏ. Także, a kaj możymy dojechać? Sam stoi, że do Sosnowca na razie, ale przede wszyskim do Katowic, niy? Tak sie potym idzie przesiōńść na dalsze jakeś y, trasy. Ale byłach po tamtyj stronie, z drugij strōny, kaj je taka, takŏ stacyjŏ Lodowisko i to mie tyż zadziwiło. Tam je pełno takich garaży do aut, czyli jak sie miyszkŏcie daleko sam na ôbrzeżach Tychōw, a robicie tyż daleko, to sie idzie dojechać tam na tamto stacyjõ, ôstawić tam auto, wsiōńść do cuga, pojechać kaj chcecie, do roboty abo kajsik na jakie kupowanie, a potym sie wrōcić i tak, i zaoszczyndzić benzyna, i niy stoć we korku. No i jŏ sie myśla, że richtig w tym cugu je fajnie. Bilet kaj? Bilet kupujymy w cugu u richtig fajnych kōnduktorōw. Jŏ to pora razy szafła. No i czego sam wiyncyj szukać? Przijyżdżejcie ku nōm do Tychōw. Karłach sie tōm windōm tam a nazŏd i powiym wōm tak, jŏ tyż miyszkōm w wielkim bloku i jeżdża windōm. Pora razy żech sie zaciyna. Telefōn, do kogo żech miała dzwōnić, niy? To bōł takimi maluśkimi literkami. Brelich niy miała. Było to tak wysoko, coch tego niy przeczytała. Jŏ wōm powiym, że keby niy sōmsiŏd, kery mie wydostoł za godzina, to jŏ by tam chyba zeszła na zawał. Sam na wysokości moich oczu, ale tyż kogoś, kto by bōł na wōzku, sōm take wielkie litery. Telefōn do tego, co tymi windami sie zajmuje, ale tyż sam do kōmunikacji. Dwa rōżne telefōny, take litery, rube, idzie przeczytać. No i bez tyn krōtki czas, kery żech tam jechała, tam a nazŏd, mogłach sie podziwać ze wszyjskich strōn, jakie je gryfne te miasto. Także fajnie, bo to diabeł tkwi w szczegółach, padajōm ludzie. I sam richtig takŏ winda, ôna może być klotkōm, ale ôna tyż może być po prostu ułatwiyniym. I tu je tym drugim.